Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski i mam dzisiaj czwartek, 8 dzień września. Zapraszam na poranny przegląd spółek. Tradycyjnie polskie indeksy rozpoczęły wczorajszy dzień od spadków, jednak z czasem do głosu zaczęły dochodzić giełdowe byki, dzięki m.in. lepszemu zachowaniu indeksów bazowych, czyli Europy Zachodniej oraz Stanów Zjednoczonych. Ostatecznie na zamknięciu polskie indeksy zyskały około 1%. Wolumen obrotów nie przekroczył 1 miliarda złotych, z czego około 800 przypadło na spółki znajdujące się w indeksie WIG20. Wśród sektorów najlepiej wczoraj prezentował się WIG Odzież oraz WIG Energetyka, WIG Energia. Wzrosty w tych sektorach wyniosły około 6%. Po drugiej stronie 2% straciło WIG Górnictwo. Trwa cały czas wyprzedaż i słabsza dyspozycja akcji KGHM-u, a także JSW. Wśród spółek największych wczoraj najlepiej radziły sobie LPP oraz PGE. Rada Polityki Pieniężnej nie zaskoczyła i podniosła stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Dzisiaj będziemy oczekiwać informacji z Europejskiego Banku Centralnego w kwestii dalszych podwyżek stóp procentowych, a na 20 i 21 września zapowiedziane jest spotkanie Amerykańskiego Banku Centralnego w kwestii również podwyżek stóp procentowych i zacieśniania polityki monetarnej. Szacuje się, że amerykański Bank Centralny podniesie stopy procentowe o 75 punktów bazowych. Warto podkreślić, że po zamknięciu parkietów europejskich w Stanach Zjednoczonych kontynuowane wczoraj były wzrosty, co pozwoliło m.in. dzisiaj na otwarcie na plusie indeksów Europy Zachodniej, a także m.in. Giełdy polskiej. W Stanach wczoraj Nasdaq zyskał na zamknięciu 2%, a S&P 1,8%. Komentarz rozpocznijmy od CD Projektu. Wiadomo już było od dawna, że wczoraj po zamknięciu spółka przedstawi wyniki za drugi kwartał 2022 roku. Tuż przed zamknięciem sesji nastąpiła duża wyprzedaż akcji i kurs spadł z poziomów, które utrzymywał przez większą część dnia, prawdopodobnie w obawie właśnie o wyniki, które, jak się okazuje, niekoniecznie rozczarowały inwestorów oraz analityków. Przychody, co prawda, były o 1% poniżej oczekiwań, wyniosły 162 miliony złotych, ale już wynik EBITDA był 11% powyżej konsensusu rynkowego, prawie 74 miliony złotych. Zysk operacyjny, czyli EBIT, 52 miliony złotych i prawie 19% lepiej od oczekiwań analityków. Tak samo jak zysk netto, 45 milionów złotych.
To wynik lepszy o prawie 19% w porównaniu do średniego konsensusu analityków. W ramach komentarza wynikowego spółka jeszcze raz podkreśliła, że w czwartym kwartale zaplanowany jest debiut Wiedźmina 3 Dziki Gon edycji kompletnej, która jednocześnie ma zadebiutować na konsolę nowej generacji. Ma tam zostać dodanych m.in. kilka misji, kilka dodatków związanych z serialem Netflixa, oczywiście z serialem Wiedźmina. Duża część zespołu, tak naprawdę największa, cały czas pracuje nad DLC, czyli rozszerzeniem i pierwszym i chyba jedynym dodatkiem do Cyberpunka 2077. Rozszerzenie będzie miało podtytuł Phantom Liberty, czyli Widmo Wolności. Dodatek zaplanowany jest na 2023 rok, bez większych szczegółów, jeżeli chodzi o konkretną datę na chwilę obecną. Duża część zespołu pracuje również nad kolejną częścią Wiedźmina, czyli prawdopodobnie już roboczo nazywanym Wiedźmin 4. Oczywiście roboczo nie przez samą firmę, ale przez fanów serii Wiedźmin. Spółka i prezes zapowiedzieli także, że w październiku przedstawią aktualizację strategii grupy. CD Projekt ma być m.in. bardziej aktywny na rynku fuzji i przejęć. Ostatnia aktualizacja strategii miała miejsce w 2021 roku. Na początku dzisiejszej sesji CD Projekt zyskuje ponad 4% i pozytywnie wyróżnia się na tle szerokiego rynku. Jednak warto podkreślić, że początek wczorajszej sesji to także wzrosty kilkuprocentowe, jednak ostatecznie sesja została zamknięta wczoraj na minusie. Ważne będzie w kwestii CD Projektu, w jaki sposób zamkną się dzisiejsze notowania samej spółki. Drugie JSW, które przystępuje do uruchomienia programu redukcji emisji metanu. Jest to ważne dla samej spółki, ponieważ metan w śladzie węglowym JSW stanowi aż 74%. A JSW w ramach swojej strategii zapowiedziało, że do 2030 roku będzie dążyło do zmniejszenia śladu węglowego o 30%, a do 2050 roku spółka chce być neutralna klimatycznie. Pierwsza instalacja do redukcji emisji metanu ma zostać zainstalowana w kopalni Pniówek. Jest to pierwsza tego typu instalacja na świecie. Docelowo każda kopalnia JSW ma posiadać tego typu instalację.
Prezes CI Games ponownie podkreśla, że obecnie główne nakłady sił są kierowane na rozwój gry Lords of the Fallen, czyli kontynuacji z gry z 2014 roku. Prace dodatkowo trwają nad nową grą z serii Sniper Ghost Warrior, a także część zespołu zajmuje się nowym projektem Survive. Lords of the Fallen ma zadebiutować w 2023 roku, jednak już pierwszy gameplay mamy dostać i mieć możliwość obejrzenia jeszcze w roku bieżącym. Zgodnie z długoterminową strategią CI Games spółka chce wydawać dużą grę co 12 do 18 miesięcy. I na koniec Kruk, który potwierdza wcześniejsze szacunkowe dane za pierwsze półrocze bieżącego roku. 489 milionów złotych zysku netto, rekordowy wynik. Rok wcześniej było to około 100 milionów złotych mniej. EBITDA gotówkowa to 908 milionów złotych, wynik lepszy o 19% rok do roku. Spółka podkreśla rosnącą rolę rynków zagranicznych. Między innymi spółka zależna Kruka ostatnio nabyła 3 portfele wierzytelności we Włoszech za ponad 85 milionów euro. I to wszystko, co przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Proszę o zapoznanie się z informacją prawną. Życzę Państwu udanego dnia i do usłyszenia.